Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Taki suplement do nagrania V I P Śniadanie z Akademią WIEM, gdzie mówiłem między innymi o porównywaniu kogoś do kogoś. I ten suplement um, zawarty jest w tytule. Skłoniło mnie kilka wydarzeń w ostatnich kilkunastu, kilkudziesięciu w zasadzie godzinach, ale kilku ostatnich miesięcy i w zasadzie wcześniej, wcześniej, wcześniej. Jakby pewna kumulacja pewnych przemyśleń, pewnych takiej chęci podzielenia się, aby wprowadzić w swoje życie jeszcze, no, jakby załapać ten element porównywania, żeby nie spowodować niestety czegoś takiego, że wtłaczamy w kogoś cechy, które nam się wydaje, że on ma, a on niekoniecznie, ale za jakiś czas, jakie wtłaczamy, a o sygnaturze energetycznej będziemy mówić w poniedziałek o siódmej piętnaście, zatem, zatem zanim to nastąpi, to się zresztą wszystko elegancko łączy. Zatem dzisiaj ten suplement do V I P Akademii, V I P Śniadania z Akademią WIEM, to jest wdzięczność z naciskiem na wdzięczność, uważność, pokora, integracja, uśmiech. Kiedy wejdziesz na stronę event kropka akademia wiem kropka p l, event z angielska pisane, to zobaczysz tam właśnie pewną składową tejże strony, tam bodajże są cztery artykuły z książki Mądry Człowiek, przynajmniej część tych artykułów, i tam też jest właśnie ujęta ta, ten, ten segment pokora, integracja, uśmiech. Tutaj idziemy w kierunku jakby pewnej kolejności, czyli wdzięczność, uważność, pokora, integracja, uśmiech. Czymżeż zatem jest ta wdzięczność? Otóż wdzięczność jest to coś, z czym kolosalnie świat ma duży, duży problem. Otóż miałem okazję no, mieć styczność ostatnio troszkę z tak zwaną służbą, w cudzysłowie, zdrowia i też musiałem wykazać się pewną cierpliwością, chociaż słowo cierpliwość znaczy cierp, <laughs> prawda, chyba trochę tak, ale tam też jakby spowodowane było tym, że ca-, cały ten system ustawiony jest w taki sposób, że to są jakieś tam pionki, jacyś funkcjonariusze, ale też im należy wykazać pewną wdzięczność. Bardziej jednakoż chciałbym, abyś wykazał, wykazała wdzięczność, znaczy ja mogę sobie chcieć, prawda, to jest bardziej też wywód do mnie, a jeśli się przyda ten wywód do mnie, trafi do ciebie, to fantastycznie i wprowadź to w życie na twoich oczywiście warunkach, na twoich zasadach, w takich parametrach, które akurat tobie, w tym twoim środowisku, w którym żyjesz, w tej komunikacji między umysłem a sercem, sercem a umysłem, prawda, z tą koherencją serca, tymi stopami, które przecież noszą cię po świecie, tymi dłońmi, które czynią cuda, Nie zdajemy sobie często sprawy z tego, że te tytuły warsztatowe, powiedzmy dłonie, dotyk, prawda, czy stopy, czy, czy te słowo koherencja, które wymieniłem, tam są jakby trenowane, tam są pewne uważności mówione i tak dalej. Póki co chciałbym tobie zasygnalizować, bo ty też potrafisz być dla siebie trenerem, preceptorem, że tak się wyrażę, nauczycielem, tym kimś, który czasami troszkę tak jakby wyjdzie, jak w tych powiedzeniu nie wkurzaj mnie, bo wyjdę z siebie i stanę obok, to nie jest wbrew pozorom wcale takie paradoksalne, takie, takie irracjonalne powiedzenie, bo one ma dużo sensu tego, związanego między innymi ze śladem energetycznym, ale nie tylko. W związku z tym wdzięczność. Otóż w sytuacjach, w których pojawiają się trudne, trudne chwile, bo każdy je ma, każdy pewnego rodzaju doświadczenia przeżywa, czasami te doświadczenia poniekąd prowokujemy, chociaż analiza ostatnich kilku miesięcy, tak z małżonką usiedliśmy, analizowaliśmy kilka ostatnich miesięcy, pewne takie kamienie milowe, nie mylić z tego z tymi <laughs> politycznymi idiotyzmami, które gdzieś tam się wciska, ale słowo jest jak najbardziej adekwatne. W związku z tym te pewnego rodzaju takie kamienie, takie punkty pojawiają się, które jeśli potrafimy jakby zerknąć, będąc w stanie takiej uważności, będąc w stanie wdzięczności, będąc w stanie pokory, nie służalczości. Służebność, tak, ale nie służalczość. Czyli pokora, będąc w integracji, bo przecież wdzięczność i uważność to jest integracja. Przecież jeśli ja mówię o czymś tak prozaicznym jak komunikacja między umysłem a sercem, sercem a umysłem, o komunikacji między mózgiem a umysłem, o komunikacji między tym głównym mózgiem, który tu w sercu, przecież serce ma pięć tysięcy większą moc energetyczną niż nasz mózg, prawda, gdzie mamy ten mózg, który w kolejności według mnie, jeśli w ogóle można mówić o kolejności, bo wszystko jest ważne, czyli mózg, potem mózg ten jelitowy, potem dopiero ten, który jest procesorem według mnie w stosunku do umysłu, który jest oprogramowaniem, a my to bardziej już psychika, czyli kontakt nad duszą, my to bardziej tak, no ta psychika to może, może jest to kopia w jakiś sposób, mówiąc tym językiem takim troszkę informatycznym, pamiętając o jeszcze jednym, tutaj od razu wejdę, że jeśli, i to często powtarzam, to było takie kolosalne odkrycie, o czym wszyscy wiedzą, a raptem nie zadając pytania, jak to działa. Nikt na świecie mi nie odpowiedział na pytanie, jak działa komputer. No, że system zero-jedynkowy i tak dalej. Dobrze, ale jak to i dlaczego tak to działa? No i tutaj, że tak się wyrażę, jest ząg, prawda? No oczywiście można wszystko zgonić na stwórcę i to jest pewny, pe, pe, pewna prawidłowość, no ale jakby nie patrzeć, żeby pojąć to tym ludzkim umysłem, tą psychiką, no to tak nie do końca potrafimy to zrobić, przynajmniej ja nie spotkałem kogoś, a trochę tych pytań i materiałów przyjrzałem, książek przeczytałem, prawda, jak działa, mało tego, nie jest to wyjaśnione nawet w tych setkach filmów i książek, które zahaczyłem, w, mówiąc o fantastyce, która wbrew pozorom jest bardzo często nie, nie fantastyką, ale jest tym czymś tak wyłożonym łopatologicznie i zobacz, co już było, co jest, albo co, co cię czeka w przyszłości. Zawsze powtarzałem, że byłoby dobrze, żeby te, te katastroficzne fantastyki się nie realizowały, no póki co trochę <laughs> tak jakoś dziwnie się dzieje, ale to wszystko jest po coś, słuchaj. Jest wszystko po coś. Się dzieje kwestią, na ile wchodzisz w sferę, w sferę wdzięczności, na ile wchodzisz w sferę tej uważności, integracji, pokory, prawda? I tegoż uśmiechu. Pokora, integracja, uśmiech. Mhm. To, co odkryłem dawniej, ale to nie sam, bo mnie taka pewna pani profesor tego nauczyła. Mówi, Szymon, kiedy startujesz, jesteś powiedzmy to czasach, kiedy telefonia nie była tak dalece popularna, no i szpiegowanie nie było tak dalece popularne, trzeba było trochę innych technik, tych, tutaj w tym pojęciu naszym czasowym, bo te technologie są o pięćdziesiąt i więcej lat dla uzurpatorów znane i wykorzystywane. To ona mówiła, jeśli już masz tą twarz przygłupa, wkurzonego i tak dalej, takiego tępego stwora, to wiesz co, spójrz w lusterko i weź, to nie do ciebie, do mnie mówiła. To wtedy weź sobie lusterko, odpal, prawda, spójrz w niej, masz tą minę, widzisz takiego idioty, to, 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 tylko twarz wściekła, prawda, i zacznij mówić do siebie, jestem szczęśliwy, jestem radosny, jestem uśmiechnięty, jest to taki racjonalny, tak niespółgrające z tą mordeczką, którą tam widzisz, taką <laughs> zakazaną mordeczką, taki, taki typ, nie? I raptem tak, taki racjonalny zaczynasz się śmiać i zaczynasz być istotą świetlistą, człowieczą, a nie tym nabuzowanym stworem. Dobrze, wdzięczność. Cokolwiek się wydarza, to warto faktycznie wyjść z siebie, stanąć obok, wejść w stan uważności, poobserwować i nie mówić, dlaczego mnie to spotkało, tylko po co. Słuchajcie, wdzięczność. Ja wczoraj podsłuchiwałem troszkę rozmowę, Elunia odwiedziła mnie w sklepie, akurat tam musimy parę rzeczy załatwić i, i rozmowę z taką bardzo świetlistą istotą, jeśli mogę takiego pojęcia użyć, taką bardzo przyjazną, którą od razu, kiedy ją poznaliśmy, zawspółgrało nam. I tam w tej rozmowie między innymi właśnie dziewczyny rozmawiały o wdzięczności. Słuchaj, to mnie tak nakłoniło, ja wtedy dokonałem, do, do, tak wpadłem w taki mechanizm tej wdzięczności, ale takiej głębokiej, że no, zresztą dzisiaj rano, zanim zacząłem tutaj, wpadłem jednak na pomysł, żeby ten suplement do V I P Śniadania z Akademią WIEM o, po, o wciskaniu komuś pewnych cech, jeśli one są pozytywne, to warto, prawda? Bo wtedy on sobie weźmie to, co jest dla niego istotne, i, ale najlepiej jest wydobywać z kogoś to dobro, zobaczyć tą iskierkę boską, a nie zobaczyć zakazaną mordę. <laughs> Ale mi robię. <laughs> Słuchajcie, obejrzę sam z wielką przyjemnością to nagranie, bo zawsze tak czynię, zresztą każdy artykuł, który piszę, po, potem nawet kiedy czasopismo przychodzi, czy nawet kiedy go napiszę, po kilku dniach biorę i czytam i jestem zafascynowany treściami, bo to często jest tak, że właśnie jest jakaś ta wena i te myśli, tam, tam czasami chodzi o jedno czy dwa zdania, czasami chodzi, że mam pewien przerywnik, mam stop klatkę, mówię, okej, w takim układzie zacytuj ponownie mądry, fragment mądrego człowieka, zacytuj może fragment ten, jeszcze raz, powiedzmy pół materiału masz tutaj to, to co miałeś z tych przemyśleń, ale dodaj tamto, bo to wszystko będzie współgrało. I zawsze potem to nie ja, to ta wena, to, to ta wdzięczność, to ta pokora, to ta integracja, uśmiech, to ta uważność.
Wdzięczność za wszystko, cokolwiek się wydarza, ale nie służalczość. Wdzięczność nie, nie po to, żebyś ktoś cię bije batem po plecach, prawda, jak konia pogania. To nigdy dla mnie nie było akceptowalne, że jedzie ktoś i konia uderza, koniu jedź, bo nie, nie. Ja nawet jak patrzyłem kiedyś na wyścigi konne i ten tam dżokej tego konia, że tak się wyrażę, dla mnie to było niezrozumiałe. Podobno jest to tak skonstruowane, że, że tego konia bo, nie boli, ja nie wiem, dla mnie koń jest szlachetną, jak każde zwierzę jest szlachetną, czującą istotą. Każde zwierzątko jest istotą czującą. To jest udokumentowane, nawet myszy i szczury, słuchajcie. One czują. Czasami jeśli złapałem myszkę, bo tutaj, że tak się wyrażę, podżerała nam, dziurawiła nam jakieś tam zostawione na, na takie, żeby nie, jakbyśmy zapomnieli, no jakaś tam kasza jest powiedzmy, i ona, a myszka sobie tam nagryzła, no, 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 no zakładam to, wiecie co, ja nie wiem, ja to tak myślę, że tak jak w filmie um, ósma, piąta mila, chyba, czy ósma mila, siódma mila, nie wiem, jest taki film kiedy o gościu takim, który jest w więzieniu, on tam miał myszkę, prawda? Jakiś psychopata tą myszkę mu zabił, ale ktoś mu tą myszkę inny uzdrowił, bo to wszystko jest możliwe. Takie moce mam. Wdzięczność. Wdzięczność. Wiesz, ja odkryłem, że wdzięczność odczuwam wtedy, kiedy dojrzałem do pewnej wdzięczności. W tej chwili, kiedy o tym mówię, to takie lekkie dreszcze mi przechodzą i mam nadzieję, że opanuję ewentualne łzy, które by mi mogły pocieknąć, wiesz. Wdzięczność właśnie jest wtedy, kiedy w którymś momencie jakby wyautowujesz się, stajesz obok. To ciałko podziwiasz, fajne jest, może wzniesiesz się wysoko gdzieś w kosmos, polatasz sobie i patrzysz to wszystko tak z pewnej perspektywy, może jesteś w tym oku cyklonu i czujesz to pewne wzruszenie. I patrzysz, może mąż czy żona wkurzyli cię akurat, no bo coś. To nie on cię wkurzyli, to ty się sam wkurzyłeś, czy wkurzyłaś. Ale wiesz co, spójrz na tego kogoś i wykaż wdzięczność. Męczy cię coś w domu, po prostu wyjdź na zewnątrz. To nie jest winą domu. To nie jest winą domu, że w tym domu, powiedzmy sobie, wpadł ktoś i cię wkurzył. Nie, nie, to wszystko można wyczyścić. To wkurzenie można wyrzucić w jakiś sposób, między innymi wdzięcznością, tą uważnością. Po prostu uważność w kierunku wdzięczności poprzez pokorę, integrację, uśmiech. Integracja to jest taka, to nie jest zintegrowane wydarzenie firmowe, tak jak filmy, chyba był taki film, integra-, tam się integrowali, bo bardzo często jest tak, że na tych wydarzeniach firmowych one celowo są tak zintegrowane, żeby wydarzyło się dużo rzeczy, w których ludzie wpadają, powiedzmy, w pewne działania, których na pewno by nie zrobili, gdyby nie pojechali tam. To jest tak zrobione, że potem ci, którzy to organizują, mówię, te, te, te działanie stricte takie matrixowe, systemowe, No to muszę wam powiedzieć, to wielu przedsiębiorców mi potwierdziło, że oni tak robią. To nie jest eleganckie, absolutnie, to wcale mnie, powiedzmy, nie bawi. To jest tak, jak ja kiedyś napisałem książkę z wydarzeń weselnych. Podejrzewam, że kupę kasy bym zarobił, ale w którymś momencie jakby załapałem, nie wiem, co było dobre, co zrobiłem, czy no, książkę napisałem, było tam dużo treści, które opisywały różne sytuacje, bardzo zabawne sytuacje, włącznie z seksualnymi sytuacjami, których powiedzmy ktoś gdzie indziej by nie popełni, nie popełnił, prawda? I raptem no, tam następowały jakieś takie dalsze konsekwencje tego, ale czy tam powiedzmy, tak jak na filmach z Chaplinem, tort w twarz i tego typu historie. Więc książka zawierała nam sporo, jakbym tak dzisiaj podsumował, no to ona takim normalnym drukiem to ze sto pięćdziesiąt dwieście stron podejrzewam by miała tych różnych opowiastek, ale w którymś momencie, bo to było pisane, nie, nie miałem komputera czy czegokolwiek, więc ja to pisałem ręcznie i w którymś momencie jednak wpadłem na pomysł, jakoś nie poczułem tego, żebym chciał to y, zrobić. Podkreślam, kasa byłaby. Tak, ale w którymś momencie stwierdziłem, a piec przyjął. Zostało to. Jestem wdzięczny, że tak zrobiłem. Czy to było dobre? Pewnie tak, skoro tak zrobiłem. Zatem wdzięczność. Wdzięczność taka za te wszystkie wydarzenia, które się dzieją wokół ciebie i będą się wydarzać. Bądź wdzięczny. Oczywiście nie akceptuj tego, że ktoś cię bije batem po głowie. Nie akceptuj te, tego, że ktoś cię terroryzuje w rodzinie. Nie akceptuj tego, że... Znaczy w sensie nie akceptuj, zaakceptuj wdzięczność do tego, że ktoś cię terroryzuje, ale kiedy masz światło w tunelu i nie jest to pociąg, możesz się wyautować z tego terroryzmu. Bo to znaczy, że ty pozwoliłeś czy pozwoliłaś, prawda? To tak przy okazji, bo to się niestety dzieje i to nie winą tego terrorysty często jest, tylko dlatego, że on znalazł ofiarę, będąc sam ofiarą systemu, bo czegoś, może miłości ktoś nie zaznał i tak dalej, więc pokochaj siebie, wybacz, bądź w stanie wybaczenia, wybaczania. Tak jak trzeba wybaczyć tym wszystkim, którzy łyknęli temat globalnego ocieplenia. Właśnie patrzę na to globalne ocieplenie, śnieżek pada, śnieżek leży, lekko mrozi, prawda? Ale w dalszym ciągu ludziska wierzą w globalne ocieplenie. Wdzięczność, uważność, pokora, integracja, uśmiech. Powtórzę, wdzięczność, uważność, pokora, integracja, uśmiech. Pokora to jest służebność często, ale nie służalczość. To jest dbałość o siebie. Wdzięczność to jest dbałość o siebie. Bo jeśli nie pomożesz sobie, trudno, żebyś pomógł komukolwiek. Wdzięczność, uważność, pokora, integracja, uśmiech. Baw się dobrze. Do miłego. Tak, tak, do miłego, do miłego.